Co jest dalej? Pozdrowienia dla szefa DPS, DPS-aka. To zdecydowanie twardziej. A jak? On wcześniej, czekajcie. Gdzieś coś... Co on pracował wcześniej? Coś w policji robił. Bo mnie to ciekawi, zawsze lubię z ludźmi z ochrony rozmawiać, bo to zwykle są ludzie, którzy są już na emeryturach, takich czasami nawet wcześniejszych. I oni czasami wcześniej, czasami wcześniej też gadam głupio. Czasami często różnie bywa, zajmują się różnymi dziedzinami, takimi, o których byście ich nie podejrzewali. Ja już wiele takich osób, jak zagadałam panów z ochrony, to właśnie się okazywało, że mieli ciekawą pracę przed tym, jak wylądowali na ochronie. Także warto <laughs> rozmawiać z ludźmi. Czy Marcin Wójcik pojedzie do Choroszczy na badania? Bardzo dobre pytanie. Wyczuwam napięcie w powietrzu. Wiecie, że ja tak nie usadowiłam się tutaj dobrze. Ja normalnie półpośladkiem <laughs> siedzę w tym miejscu, bo sobie tak tutaj kamerkę skierowałam, a ja w ogóle nie pomyślałam o tym, jak ja tu usiądę, nie? <laughs> Uwaga, czy Marcin Wójcik, jeszcze raz, mogłam okulary sobie przynieść, pójdzie do Choroszczy na badania? Oj, chyba jest zapowiedź, że chyba się będzie pakował. Chyba zacznie od szczoteczki do zębów. Czy to zapowiedź wielkiej podróży? To sygnale jeszcze. Jak Boga kocham, przez przypadek to wyjęłam. To nie było planowane. Posikam się. Kurde. Wszyscy leją. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, się popłakałam. Poczekajcie, się boję tej trzeciej karty. Patrzcie na to. Nie wiem, ale chyba trafi do czubków. W kaftanik go zawinął. I na to mu smoczy. Ja pierdzielę. Popłakałam się, przepraszam, że tyle emocji z mojej strony. O Boże.
A ta karetka to jest hit, nie? Karetka to jest hit. Także zapamiętajcie, <laughs> moi drodzy, podróż się szykuje, tak pakowanie. Karta podróży. I kaftanik. Ojejku.